Witajcie! Dzisiaj przygotujemy dla Was bardzo cytrynowe lody o posmaku jogurtu naturalnego. Do miski wlewamy 400 ml jogurtu naturalnego. Do niego wlewamy sok z dwóch cytryn, najlepiej wyciśniętych ręcznie. Wsypujemy szklankę cukru pudru. Te trzy składniki dokładnie ze sobą miksujemy na jednolitą masę. Jak już jest jednolita, to dosypujemy drugą szklankę cukru pudru i ponownie miksujemy. Wstawiamy do lodówki na około pół godziny, aż do schłodzenia się masy. Wyjmujemy z lodówki, spróbujemy, czy są już odpowiednio słodkie, w razie co doprawiamy cukrem pudrem, miksujemy i przelewamy do pojemnika, w którym będziemy je chłodzić w zamrażarce. Wkładamy do zamrażarki na godzinę, po godzinie wyjmujemy z zamrażarki i za pomocą widelca zbieramy lód z brzegów pojemnika i dokładnie mieszamy po to, aby były jednolite i łatwiejsze w nakładaniu. Wkładamy do zamrażarki i przez 3 godziny co pół godziny musimy je wyjmować, aby je ponownie roztrzepać i pozbawić tego zlodowacenia na bokach. Zostawiamy w zamrażarce najlepiej na całą noc i następnego dnia możemy już je nakładać i nie trzeba ich wcześniej wyjmować z zamrażarki. Są bardzo łatwe w nałożeniu, smaczne i intensywnie kwaśne. Tak wyglądają nasze lody cytrynowe, a po więcej przepisów zapraszamy na www.jedzonko.blogspot.com. Życzymy smacznego. Zapraszamy również do polubienia nas na Facebooku, a także do subskrypcji naszego kanału YouTube. Pozdrawiamy!